Witamy wszystkich serdecznie na skrócie meczu pierwszej połowy, gdzie LKS Olimpia Pławniowice podejmowała KS Mosir Stal Zabrze. Mosir zajmuje siódme miejsce w tabeli, ma raczej pewne utrzymanie, nasi na 11. miejscu walczą o utrzymanie, z czego gorąco im tego życzymy. Za chwilę będziemy mogli zobaczyć fragmenty najlepszych zagrań naszej drużyny, gdzie całkowicie prawie zdominowali pierwszą połowę, zabrakło tylko szczęścia albo trochę umiejętności. Z drugiej połowy niestety nie mamy materiału, gdzie padły bramki. Mateusz Kopacz zdobył prowadzenie dla Zabrzan, a wyrównującą bramkę zdobył Jarosław Niedźwiedź w 86. minucie. A tu już nasi kibice, liczna i wierna grupa, która zawsze wspiera naszą drużynę. Naszą jedenastkę reprezentowali Kamil Lizok, Arkadiusz Bartniewski, Mateusz Chluzów, Michał Lizok, Marek Nandzik, Jarosław Niedźwiedź, Rafał Słamol, Kamil Spyrka, Wojciech Stojer, Łukasz Szymański i Łukasz Wróbel. Piękne podanie do napastnika na polu karnym, strzał z pierwszej piłki niestety za słaby. Kolejna akcja piękna, wrzutka na pole karne, gdzie nasi zawodnicy dobrze się ustawili, niestety nie przyjęli czysto tej piłki. W tej akcji zobaczymy piękne rozegranie naszych piłkarzy, którzy potrafią utrzymać się przy piłce, rozgrywając ją między sobą i ustawiając się na dobre, dogodne pozycje. I długie podanie do naszego napastnika, który posiada niesamowitą kondycję i umiejętności driblingu. Życzymy mu jeszcze tylko lepszego przeglądu gry i będzie naszym ideałem. I właśnie jesteśmy świadkami, gdzie kolejne długie, celne podanie do naszego napastnika, gdzie wychodzi świetnie na pole karne, dobrą pozycję. Brakuje tylko wykończenia. I proszę Państwa, przeżywamy déjà vu, kolejne świetne, długie podanie do dobrze ustawionego napastnika, który teraz driblingiem ogrywa obrońcę Zabrzan. Jest w polu karnym, brakowało tylko dośrodkowania. A tutaj kolejna akcja wrzutki prosto na głowę naszego zawodnika, niestety tylko zabrakło celności. Będziemy świadkiem przepięknego rozegrania, może najbliższego zdobycia bramki dla Olimpii, który ratuje tylko słupek Zabrzan. Na tym fragmencie możemy kolejny raz podziwiać dribbling, zwrotność i zwinność Marka Nandzika, który dysponuje pięknymi umiejętnościami, brakuje tylko czystego, dogodnego podania. Te sytuacje znikąd się nie biorą, są one wypracowane w naszej drużynie, a teraz za niedługo będziemy świadkami pięknego strzału z dystansu, powiedzmy z zaskoczenia. Z pierwszej piłki uderzał. No właśnie, kto podpisze się pod tym pięknym strzałem z dystansu? A teraz ostatni fragment ukazujący bardzo dobre rozegranie piłki naszej drużynie, gdzie wszystko chodzi jak po sznurku, a szczególnie podania, wiążąc w tym i bramkarza.
Piękne rozegranie, piękne podanie i mamy długi lob do naszego napastnika, gdzie bardzo szybki zawodnik, ale niestety nie aż tak szybki, żeby dojść do tej piłki, stworzyć dogodne sytuacje. Dziękuję bardzo, dziękuję zawodnikom i kibicom.